A skoro Chrystus zmartwychwstał, to znaczy, że był prawdziwym, obiecywanym przez Boga i przez proroków zapowiadanym Mesjaszem. Kochani, wczujmy się w sytuację Żydów. Prawda? Tu mają dowód, akt oskarżenia przeciwko sobie. Bóg mówi do nich: posłałem wam Mesjasza, a wyście go własnymi swoimi rękami ukrzyżowali. Kochani, oni się bronią przed taką prawdą. Trzeba powiedzieć jedną rzecz uczciwie, że ci uczeni żydowscy, prawda, izraelscy, no, chodzi mi o odróżnienie, kochani, żydowski to może być taki, który mieszka w Ameryce, ale izraelski uczony to jest taki, który mieszka w Izraelu, prawda? O, Izraelczyk, że tak powiem. Kochani, ci uczeni, którzy brali udział w badaniach całunu, byli bardzo uczciwi, bardzo lojalni, prawda? I nie, nie mieli żadnych jakichś oporów, żadnych uprzedzeń. Prawda? Ale ogół Żydów, tych hasydów wierzących, wzbrania się, wzdryga się, no i rozumiemy dlaczego, prawda? No bo ten całun udowadnia, że, że oni popełnili bogobójstwo, prawda? Że zamordowali swojego Mesjasza w jakimś strasznym zaślepieniu. Kochani, trudno się do czegoś takiego przyznać. Są jeszcze inne powody, prawda? Ale w każdym razie, moi drodzy, wyrazem tej nienawiści jest to, że ten całun wielokrotnie próbowano zlikwidować, zniszczyć, unicestwić. Było kilka pożarów bardzo groźnych, kochani, prawda, tego całunu. Ostatni miał miejsce dosyć niedawno, prawda? W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym, a więc ile? dwanaście lat temu, prawda? Ostatni taki wielki pożar, wywołany na pewno sztucznie, celowo, to uczeni, to śledztwo wykazało, że było to celowe, świadome podpalenie. A skoro to było świadome podpalenie, o co chodziło? No, żeby zniszczyć całun. Niewygodnego świadka, prawda? No. Dzięki pomocy boskiej i dzięki dzielności ludzi, bo tam był taki strażak, kochani, włoski, który bardzo się poświęcił w ratowaniu tego całunu, sam się poparzył bardzo dotkliwie, wysokiego stopnia poparzenia, ale uratował całun, prawda? Uratował ten całun i mamy go w takim stanie, jaki był przed rokiem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Więc, kochani, zwróćmy uwagę na tą straszną nienawiść wobec całunu. Niektórzy z tych uczonych, uczonych pienią się po prostu, prawda, z nienawiści. Natomiast nie mają żadnych argumentów, bo wymowa te, tego śladu na całunie jest jednoznaczna, prawda? Nie da się go wytłumaczyć w żaden inny sposób. Tylko właśnie przez to, że założymy, że istnieje, że, że Chrystus naprawdę zmartwychwstał i że w czasie tego zmartwychwstania powstało promieniowanie, także fizyczne w jakimś stopniu, na pewno fizyczne, prawda, skoro zostało, zostawiło ślad na materiale. O.
Było coś podobnego, prawda, w Hiroshimie, właśnie o tej godzinie ósmej piętnaście rano, dnia szóstego sierpnia czterdziestego piątego roku. Ludzie sobie szli do pracy, jakiś pastuch szedł, popędzał y, swoje krowy czy woły, prawda? Akurat podniósł bicz do góry, żeby chlasnąć po zadzie to swoje zwierzę. I w tym momencie nastąpiła godzina ósma piętnaście i to straszliwe, tragiczne zjawisko, wybuch bomby atomowej. Na czym ten wybuch polega? Jest to ogromny, wielki błysk. Taki błysk, którego oko ludzko nie, ludzkie nie znosi, które, błysk, który prześwietla ludzkie ciało tak jak, no, jak szkło, prawda? I ten błysk pozostawia ślady na murze. Jeśli, kochani, no właśnie, jeśli chodzi o tego, jeśli chodzi o tego pastucha, prawda? Podniósł ten bicz do góry i w ten sposób został na, na murze utrwalony. W ciągu jednej sekundy wyparował, bo tam, kochani, powstaje temperatura rzędu kilkuset tysięcy stopni Celsjusza, prawda? W tym nie tylko w epicentrum, bo to się roznosi na skutek tego wiatru szalonego, który, który jest spowodowany właśnie wybuchem. I, kochani, i pozostało jego odbicie na murze. Można to w jakiś sposób porównać, kochani, z tym, co mamy na całunie. Dla nas chrześcijan, dla nas katolików, kochani, jest to jakiś wielki znak, dany nam przez Boga. Człowieku, nie po to się urodziłeś, żeby, żeby umrzeć, żebyś zaklepano w grobie, ale po to się na, urodziłeś, żeby zmartwychwstać i żeby żyć wiecznie. Jakby takim zapewnieniem, Bożym zapewnieniem dla nas jest właśnie ten całun turyński. Myślę, że powinniśmy go przyjąć z jakimś wielkim szacunkiem i wdzięcznością wobec Boga.